Wosk już przesechł i pozostała już nam ostatnia, ostatnia czynność – wypolerować. Do polerowania użyję zwykłej bawełnianej szmatki. Wosk Starwax wysechł już bardzo dobrze i się bardzo ładnie poleruje. Natomiast ten pierwszy firmy Supor jeszcze jest troszeczkę mokrawy, ale spróbuję go wypolerować. Czepiają się kłaczki. Także po wyschnięciu już nie jest taki żółty. Farba znowu się zrobiła biała, ale jeszcze by musiał dłużej schnąć. Jest za mokry. Natomiast Starwax już jest suchy i można go ładnie wypolerować. Lakieru oczywiście polerować nie trzeba, on już wysechł, jest taki jak trzeba. Ten wosk jest jeszcze za mokry. Czy farba jest dobrze zabezpieczona, czy będzie nam się trzymać tego, tej plastikowej powłoki frontu kuchennego? Sprawdzę to. O, wosk jest jeszcze. On tylko przesechł do polerowania, ale wosk powinien do końca wysychać dwadzieścia cztery godziny, żeby całkowicie stwardnić i, i, i zabezpieczyć farbę. Natomiast lakier, lakier już jest suchy. No też nie do końca. Też lakier powinien dwanaście godzin, on po pół godzinie jest suchy, ale dopiero po dwudziestu czterech godzinach można powiedzieć, że jest całkowicie suchy i mebel jest gotowy do użytkowania. Myślę, że jak tak lekko skrobię, to farba nie schodzi.
Zawsze musimy pozwolić farbie najpierw dobrze przeschnąć, zanim zaczniemy ją utrwalać. Tak samo wosk czy lakier. Wrażenie suchości jest dużo wcześniej niż rzeczywiście suche. Zawsze te dwadzieścia cztery godziny musimy dać. Tak wygląda nasz front kuchenny.